Kalimerka wszystkim, tu znowu ja. Dzisiaj odpakujemy sobie drugi ten boksik z ptasznikami, tym razem dla osób początkujących. No i jak mówiłam w poprzednim odcinku, ta paczka zawiera ptaszniki o łącznej tam wartości 1000 zł, więc zobaczymy, jakie te ptaszniki dla osób początkujących nam się trafiły i zobaczymy, czy jakieś nowości będą na naszej hodowli. Tak wygląda nasza paczuszka, już wiemy, jak ona wygląda. To jest druga część. Pierwsza część miała być dla osób początkujących, wyszła dla osób zaawansowanych. No to teraz lecimy z paczką dla osób początkujących. Teraz na pewno będą jakieś ptaszniki dla hodowców, które zaczynają swoją przygodę. Tutaj mamy paragonik. No i w środku mamy oczywiście bardzo ładnie wszystko estetycznie zapakowane. Bardzo ładna uloteczka, bardzo ładne wypełnienie oraz bardzo ładny pojemniczek z bardzo ładną wentylacją. No i mamy oczywiście jeszcze pakuneczek. Się widzimy, jak odpakuję ten pakuneczek do ptaszników.
Jak dojdziemy do styroboksa.
Dokładnie tak. Na pewno mamy dwie kliszóweczki z większymi pająkami. Robustum? Nie.
Tak.
Też parka.
No i pięknie. Mamy parkę bardzo ładnego gatunku.
Ej, fajnie, czyli w każdym z tych boksów dostajemy parkę trochę większych ptaszników już podrośniętych, tak?
I to takich bardziej prestiżowych.
No. To się mega opłaca. I tutaj mamy 1, 2, a jeszcze mamy takie malutkie. 1, dobra, 1, 2, 3, 4, 5, 6 mamy takich trochę większych ependorfów.
Może na stole poukładać.
Tak delikatnie odłożę. I dwa mamy takie mikro ependorfy. No i my lecimy z robieniem dla nich domku i Wam pokażemy z bliska, jak te ptaszniczki się prezentują. Ale z tego, co jeszcze zobaczę, tak szybko one wszystkie żyją. Weź sprawdź tamte. Żyją.
Tak, żyją, żyją.
Dobra.
Startujemy z nagrywaniem.
Najpierw jest rosea.
Tak, Grammostola rosea.
Jest kijeczek.
Jest kijeczek. Bardzo ładny ptaszniczek.
Ojeju, przepraszam. Ja jej nie urwałam nogi, nie. No tak siedziała. Nie.
Nie, nie, może przebywanie kota przy tych pająkach to nie jest za dobry pomysł.
No właśnie, to czekaj.
Obecność kota w sensie. Podejście numer 2, tym razem bez kota, Grammostola rosea. Taki maluszek.
Postaramy się, żeby cokolwiek było widać. Chociaż te przeprowadzki do maluchów do sosierek wyglądają podobnie. Postaramy się pokazać, jak wygląda taki maluszek.
O, no teraz wyszła ładnie.
Proszę bardzo, Grammostola na wolności. Znaczy na wolności, już poza pojemnikiem. To jest jeden z bardziej przyjaznych rodzajów ptaszników, właśnie gatunków, konkretnie Rosea, dla początkujących.
Dokładnie tak. Możemy zobaczyć ją na patyczku. A teraz zapraszam Cię do domku. Ale ona taka nabita jest.
Następnym pajączkiem, który będzie sobie przechodził do nowego domku, jest Chromatopelma cyaneopubescens. Aktualnie trzecia chyba na naszej hodowli. Ale chromek nigdy za wiele. Chromki bardzo fajne ptaszniki, mocno pajęczynujące i od razu wybiegło z pojemniczka. I chce sobie pozwiedzać nasz stół.
Nie, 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 nie. Ale o, możesz jej zrobić zdjęcie do mnie.
Bardzo ładny pajączek, który jest całkiem inny w początkowym stadium. Całkiem inny niż postać dorosła.
Dokładnie tak, ale bardzo... Oj, przepraszam, bardzo ładnie wygląda. Jak ona się tak rusza, to nie chce wyostrzyć się, nie?
Nie no, wyostrzyło się, widać jak ładnie macha nóżkami.
To ona mi zasieciła... No, weź się puść. O, nawet za sieć... Baba, ona mi sieć puściła, wiesz?
O, o, o. Przygotuj sobie lepiej wieczko. O właśnie, udało się. W porę, bo drapieżnik już był w drodze.
<laughs> Teraz lecimy z jakim ptasznikiem?
Nhandu caradensis to jest nowy gatunek Nandu, w sensie pierwszy raz widzę go.
I on jest, kurde, taki mały.
Tak, jakieś L1, L2 właśnie. Właśnie ptaszniki z rodzaju Nandu w początkowych stadiach są no, maciupkie, jak widać. Ale ten gatunek będzie się charakteryzował tym, że będzie niebieski, niebieskawy. Taka trochę niebieska gienia.
Tak wygląda ogólnie.
Na zdjęciu u hodowcy właśnie wyglądał na taką niebieską gienię, jak dla mnie. Myślę, że zdjęcie wkleimy na końcu filmu.
Na pewno. I tutaj już jest. Jak będzie dorosła, no. Jaki kolor?
Aphonopelma bicoloratum to będzie. Kolejna mała pchła. Ale za jakieś 3-4 lata będzie to naprawdę piękny ptasznik.
Dokładnie tak, ale do tego czasu musimy ją ładnie wykarmić, ładnie ją przenieść do nowego domku i ładnie poczekać te kilka lat i proszę bardzo. No taką dupkę ma dużą.
Pchła z Ameryki, z Nowego Świata. Coś, co bardzo lubimy, czyli jedne z najmniejszych ptaszników, jakie w ogóle są, Cyriocosmus elegans.
Widzisz, jak on wygląda?
To będzie może nawet L1. I prawdę mówiąc, dorosły Cyriocosmus też by się w tym zmieścił. Może nie komfortowo, ale Prawie by się rozprostował. No i możesz go zrzucić. O. Nawet się w miarę wyostrzyło na takiego mikrusa. Tutaj mamy pierwszego ptasznika z rodzaju Pamphobeteus, który się pojawił na naszej hodowli, czyli Pamphobeteus platyoma. Spróbujemy go jakoś bezinwazyjnie stąd wyciągnąć, chociaż różnie nam ostatnio z tym idzie. To znaczy ptaszniki nie ucierpiały, co najwyżej nasze nerwy.
Tak, i się...
No, także propos nerwów, natomiast taki maluszek krzywdy nie zrobi, tylko lepiej, żeby pod stół nie uciekł.
I teraz tak. Chodź, ale on jest ładny.
Tak, Pamphobeteusy, może nie wszystkie, ale większość ma, jak są małe, taką choinkę na tyłku. Postaramy się to pokazać, jak nie ucieknie. I teraz to będzie ładnie widać. Prawdopodobnie.
Tak, widać tą choinkę. Tutaj ma ładnie.
Także pierwszy, myślę, że nie ostatni ptasznik z tego rodzaju.
Wiktoria teraz idzie.
Psalmopoeus victorii, czyli bardzo ładny ptasznik nadrzewny.
Proszę bardzo, tylko ona teraz tak pójdzie do góry, nie? Właśnie to jest właśnie ten problem.
Szansa na ucieczkę będzie zdecydowanie większa. Oczywiście przytniemy momenty, gdzie będzie widać samą rękę. No nie mów, dlaczego u Ciebie te psalmopeusy są zawsze takie grzeczne?
Proszę bardzo, jaka ładna, możesz zrobić zdjęcie do miniaturki.
No, zdecydowanie. Zielona dupka. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. No miałem Psalmopeus Victoria, ale nie pamiętałem, że tak wygląda maluszek.
Lecimy z kolejną Avi. Teraz mamy purple? Nie, Peru.
Peru Purple. Morfotyp drugi.
Ona też ma taką choinkową dupkę trochę.
Awki najlepsze, no zobacz, sama sobie wyszła. No nie trzeba nic mówić. Poprzednie nasze przeprowadzki Avi może tak nie wyglądały, ale...
Ale ona ma też bardzo ładnie świecącą dupkę.
Aha.
Zobaczcie.
I...
Ona skoczyła!
No tak, no. Potrafią ładnie skakać. Także czekamy, jak to urośnie, nie? Czy to będzie faktycznie takie purple.
Ale widziałeś, jak ona zrobiła mocno hop?
No.
Jak będzie taka większa i będzie taka właśnie purple.
Też będzie skakać. Dobra.
Tak, mamy samca robustum.
Tak. Megaphobema robust.
Tylko czekaj, bo te samce takie aktywne są, nie?
Będzie powtórka z Theraphosa. Apophysis.
Ło, ale to jest ładniejsze niż Theraphosa Prophecy. Zdecydowanie.
Oj, panie. Zapraszam do wyjścia.
To są pojemniczki tymczasowe, bo chcieliśmy naszym megafobemom dać równe, a innych równych nie mieliśmy. Także na pewno będzie przeprowadzka. Niedługo.
Ej, ładny. No, kocie, ty tam idź. Bardzo ładna ona jest. Tylko wiecie co, zróbmy cięcie małe.
Powiedz, dorwałam wermikulit.
Tak, bardzo smaczne.
Nie, nie, nie jest zły. Dobra.
Po krótkiej przerwie musieliśmy ogarnąć kota. Trochę szkoda takiego pięknego ptasznika, żeby został pożarty przez drapieżnika.
Ale wiesz, no, w podobnej kolorystyce ona łapie te karaczany tureckie, dorosłe samce, które nam uciekają. Nie, ale to jest mistrzostwo, nie? Najpiękniejszy ptasznik chyba w dzisiejszym openingu. No może poza Wiktorii, bo ta dupka zielona to robi robotę.
No, dupka zielona, tak. Możemy sobie zobaczyć kolorystykę tego ptasznika. Weźmiesz się, rozłożysz? Nie no, on jest ładny. On jest piękny.
Jest piękny, a już kot do niego przyszedł.
Niedobrze, a ona się tak czai, widzę. O, ona coś je.
To teraz lecimy z samiczką Megaphobemy robustum.
Tak, ja ją właśnie odpakowywałam, bo chyba chciałam ją zobaczyć, jaka ona jest duża.
I chyba była troszeczkę mniejsza od samca, ale to dobrze.
Była mniejsza, no.
To dobrze, bo jest mała szansa, mała, ale jest, że samiec dożyje dorosłości samiczki. Ja tak patrzę.
Z tego, co widziałam, to tamten samiec był bardziej taki współpracujący, chociaż
Nie no. A jeśli chodzi o wielkość, to jest prawdopodobnie wylinka różnicy.
bardzo się cieszę z tych ptaszników, które do nas przyszły, ponieważ u nas na hodowli królują ptaszniki, które mają słabszy jad od tych, które mają silniejszy jad. No i bardzo się cieszę, że mamy tutaj pierwszego pampucha na naszej hodowli. No i ogólnie było bardzo mało powtórek i bardzo się cieszę, że również mamy parkę ptaszników. Akurat my kupiliśmy ten gatunek na giełdzie, te Megaphobemy robustum. Jednak tutaj mamy parkę, mamy pełną samiczkę oraz samca, więc jeszcze bardziej się z nich cieszę. Bardzo fajne to są ptaszniki i fajnie, że tutaj dołączyli do tej paczuszki. Mega fajny pomysł, że wpadli właśnie na coś takiego, że do takiej paczki dodają nam właśnie parkę ptaszników. To jest na pewno na plus. I pierwszy raz się z czymś takim spotkałam, jak mam być szczera, więc jeszcze bardziej się zaskoczyłam, ale pozytywnie. To teraz już Wam podliczam, ile te ptaszniki łącznie kosztują.
I będą oczywiście zdjęcia tych ptaszników, jak będą dorosłe, bo teraz jak są malutkie, no to wiadomo, tam za dużo nie zauważymy u nich nic takiego szczególnego, a jak będą podrośnięte, to od razu inaczej taki pajączek się prezentuje.